No i witam serdecznie wszystkich hodowców, hodowczynie. E, tak jak wczoraj zapowiadałem i obiecałem, e, tak dzisiaj e, zrobimy zaraz film o, e, o tych o kroplach. Porównamy sobie Actichol do Nazaliny. Ja już sobie towarzystwo właśnie. Tutaj samczyki jedzą. No a tutaj w ostatnim przedziale sypiemy. Mamy gołębie przeznaczone. Tutaj dziewczyny jedzą też. No a tu akurat mamy, już wam zaraz policzę, ile ich jest. E, trzy, cztery, osiem, dziewięć, dziesięć. No to akurat tu jest dyszka. To są gołębie moje lotowe, tylko po prostu one się nie mieszczą tam już do gołębnika lotowego. Tak jak już wcześniej opowiadałem, one z tego gołębnika polecą od gołębnika młodych i tak dalej. No i te gołębie zaraz przeznaczymy sobie na testy. Zrobimy na tej zasadzie, że gołębie, które zakropię nazaliną, e, pozakładam im też znaczniki, żebym wiedział, które to były. Drugie pięć zakropię Actiholem i zaraz będziemy obserwować, co się będzie tutaj z tymi gołębiami działo. No na pewno lepsze krople zaczną, e, gołębie po nich będą mocniej wydzielinę, tą, ten śluz wyrzucać, będą mocniej kichały, smarkały, e, nawet w jakichś tam przypadkach będzie je troszeczkę wyginały i tak dalej, ale zaraz wszystko e, pokażemy. Słuchajcie, no nie mam tutaj żadnego kamerzysty, także jakoś tak sobie to poustawiałem, musimy sobie tak poradzić. Może tam z dwa, trzy gołębie tylko pokażę, jak kropię, żeby tam ktoś nie zarzucił, że nie zakropiłem. Tu mamy Actihol, to będą bez znaczników, Nazalina to będą gołębie ze znacznikami. No i bierzemy się za kropienie. Zaczniemy sobie od gołąbka czarnego. Dla tych, co od, oglądają od początku, to jest ten gołąbek. E, gdy podczas adeno był taki na pół żywy, można powiedzieć, w najgorszym stanie. Zobaczcie, jaki fajny gołąbek się z niego wyrobił, tak poza tematem jeszcze. E, loty obleciał, wszystko jest ok. Mimo tego, że był na zdechnięciu podczas tego adeno, jego tam fajnie jest widać na tym nagraniu. Fajny gołąbek. Jaka, jako ciekawostka jest to, że miał jedno białe pióro, a po spierzeniu się e, wszystkie pióra już wyszły czarne, nie ma w ogóle nigdzie białego lotka. Dobra, e, znacznik zakładamy. Ten jako pierwszy będzie zakropiony nazaliną. Dobra, znacznik jest. Troszeczkę, troszkę tak nieprofesjonalnie nagrywamy. Nazalina taka czerwonawa, różowawa. Jeden, jedna kropla. Kurde, on już kicha, <laughs> jeszcze nie zdążyłem go dobrze zakropić. Czekajcie. Może muszę zgrabnie złapać. O, teraz. Dobra, mamy jednego. Żeby czasowo było też to w miarę równo, teraz Actiholem zakropimy. To będzie samiczka bez znacznika, bez niczego.
Wiem, że trochę się z tym motam, ale zawsze jestem nauczony w dwójkę kropić. Pewnie jest jakiś tam lepszy sposób, żeby samemu to ogarnąć, ale... No i dobra, tak jak widzieliście, pięć gołębi nazaliną, pięć gołębi acticholem. Biorę się do kropienia, zaraz zobaczymy, co się będzie działo. I słuchajcie, tu mam ostatniego gołębia acticholem, którego zakropię. Już teraz troszeczkę bardziej do wprawy doszedłem, lepiej mi to idzie. Już nie ukrywam, że dużo wygodniej jest to, jak mi żona pomaga. No ale ja już słyszę, kichają. I zaraz będziemy obserwować, po czym kichają. Dobra. W dwie minuty zakropiłem wszystkie. Także odstęp czasowy jest e, jednakowy. Tu już gołąbek otwiera dziób. Jest ze znacznikiem, czyli po nazalinie. Nawet widać taki troszeczkę czerwonawy. Tutaj drugi rzuca już flegmon. I też jest w sumie ze znacznikiem. To też będzie po nazalinie. A zobaczymy, co się dalej. Kolejny tam, co kichnął, jest ze znacznikiem. Tutaj te bez znaczników to są po acticholu. No i zaraz obserwujemy dalej. Czarny, o, też jest ze znacznikiem, czyli jest raz, dwa na karmiku, jeden na ziemi, tu drugi na ziemi. To jest cztery i jeden musi siedzieć tam w regale. Jest tam w regale jeden. Dobra. O, tu zobaczcie, to jest jeden z pierwszych kropiony po nazalinie i tego już ładnie wygina. Obserwujemy dalej. Tu ten niebieski też jest po nazalinie. Zobaczcie, tu przed chwilą, patrzcie, co zaczęło z gołębia wychodzić. Patrzcie, jakie gluty wychodzą, jaka flegma, ładnie. I to jest gołąbek z, ze znacznikiem, czyli to jest po, po tym, po nazalinie. Dobra. Zaraz zaobserwujemy, ten niebieski też jest po nazalinie. I zaraz zobaczymy, co tam u niego się dzieje. Mm.
No tutaj widać, że chyba ładnie spływa z tego gardła wszystko. Tutaj nakrapiany też rzuca. I ten jest z, też ze znacznikiem, to też będzie po nazalinie, także na pierwszy rzut, o tutaj ciemny teraz, to jest po Acticholu. No to jest ten niebieski, którego wam pokazywałem. No na pierwszy rzut oka widzę, że nazalina mocniej działa, no i szybciej, bo już ten niebieski, tamten niebieski, plus tamten nakrap, nakrapiany, ten groszkowaty w rogu to, o widzicie jak już ładnie wyrzucają flegmę? Dobra, poczekamy chwilę, co o ten kolejny już widzicie? Jest ten, co wam pokazywałem, już też dziobek ładnie otwarty, także widać, że wszystko też fajnie spływa. I to też jest po nazalinie. Tego bierze na wymioty, ten jest po Acticholu. To jest normalna reakcja, tym się nie przejmujcie, że tam gołąb wymiotuje, bo te wykrztuśne takie środki mają to do siebie. Dobra, obserwujemy dalej. No, na razie widzę te dwa najbardziej, tego niebieskiego i tego na karmiku. Po tej nazalinie je najbardziej wygina. Mhm. Tutaj bardzo ładnie teraz widać, zobaczcie. Tu będzie ładnie widać, jak ta flegma wychodzi z niego. O, nie wiem, czy było widać, jak rzucił smarkiem. Może się to fajnie nagrało. O, kolejny nakrapiany. Nakrapiany jest też jest ze znacznikiem, także to też jest po nazalinie. No pierwszy taki wniosek, no widzę, że nazalina mocniejsza, lepiej już działa. Automatycznie widać z pięciu trzy gołębie fajnie rzucają, a tu po Acticholu z pięciu na razie jeden jest taki, co widać bardziej coś tam rzuca. Reszta na razie z tamtych siedzą sobie spokojnie. Może być, że troszkę później zacznie im to działać. Teraz widzę też czarny się tutaj zaczął odzywać. Mhm. Mhm. Tutaj pięknie gołębia czyści. To właśnie o takie działanie nam chodziło. Tu gołąbek jest ze znacznikiem, to jest po nazalinie. O, znowu było widać, jak gluty wyrzucił. Tutaj zobaczcie, pięknie zachowanie. Też widać, jak wszystko wyrzuca, jak spływa. Gołąbek też jest ze znacznikiem.
No, ciemny po Actiholu też. O, tutaj nakrapiany też widać, smarkami rzuca po nazalinie. Wiecie, troszeczkę szkoda, że nie mam tutaj drugiego kamerzysty, bym wam pokazał, jak z tego niebieskiego teraz flegma przed chwilą wypływała, aż tu gdzieś na spodnie mi kapło to. Spróbuję wam tak pokazać, żeby to było widać. Zobaczcie, jak naciśniemy. O, znowu mi wyleciało. O, zobaczcie. Widzicie, jakie smarki wychodzą z niego? Tu gdzieś, o, na palcu to wszystko, co mam, to jest flegma z niego. O, zobaczcie. Widzicie, jak naciskam? O, jak wypływa ładnie. To jest też po nazalinie. Zaraz zobaczymy jakiegoś kolejnego gołębia. Zobaczymy sobie. No, jeszcze osmarko mi aż się klei to. No powiem wam, że nie spodziewałem się aż takiej różnicy między Actiholem a tą nazaliną. Eee, zaraz jeszcze zobaczymy tego ciemno nakrapianego, bo też tak rzuca dosyć fajnie tą flegmą. Tamten niebieski, co go krzywi, to też jest po nazalinie, bo jest ze znacznikiem. Także wydaje mi się, że chyba jednogłośnie nazalina dużo, dużo mocniejsza, dużo lepiej działa. Eee, ciemny tutaj rzucił po Actiholu, ciemny jest. Eee, no a nie ma co ukrywać, te krople są właśnie po to, żeby o, tak gołębie wyglądały, tak, czy jak ten niebieski tutaj, żeby ta cała flegma z nich wychodziła, jak ten nakrapiany. Także tutaj zobaczcie na chwilę obecną po pięciu minutach z pięciu gołębi po nazalinie, trzy już super nam wyrzucają, a z pięciu po Actiholu na razie jeden, teraz drugi widzę coś tam zaczął rzucać też troszkę. Ale w mojej opinii już widzę, że nazalina dużo lepsze ma działanie. Wystarczy spojrzeć. Ten niebieski, tamten niebieski i tutaj ten nakrapiany, te trzy super ładnie wygina. Jeszcze gdzieś jeden, a tutaj jeszcze czarny jest. Bo czarny też jest po nazalinie. Też widać ładnie przełyka. O. Też go bardzo fajnie czyści. Zaraz pokażę tego nakrapianego, bo widzę, że gluty też już ładnie wyrzuca. Zobaczcie, tu mam nakrapianego. O, spokojnie, spokojnie. To jest też po nazalinie. Patrzcie, ile tego wypływa. Zobaczcie. Ach, ile tego jest. Widzicie teraz, że gołąbkowi się tam troszkę ciężko oddycha przez to, co wyrzucę z siebie. O, w dziobie jest aż pełno tego. I ten gołąbek też jest po, po nazalinie.
Ten niebieski też po nazalinie. Ten nakrapiany. Tutaj ten na dole niebieski też jest po nazalinie. Czarny także. Także w sumie na, <clears throat> na pięć gołębi z nazaliny tylko jeden widzę nie wyrzuca. Flegmy. Jeden i to jest chyba ten niebieski do góry widzę. Nie, sorry, tutaj źle wam mówię, ten stary niebieski jest ze znacznikiem, on jedynie nie rzuca. A tak to reszta tutaj bardzo fajnie to działa. Pokażę wam może jeszcze na chwilę. Tu zobaczcie, o, jakie gluty z dzioba wyszły. Myślę, że dobrze to widać. O. Nic przyjemnego na ręce, ale no ale jak wam pokazać jak jest, no to pokazuję. Mhm. O, czarny też, zaraz go też złapiemy. Ale podejrzewam, że te same gluty będą wychodziły co z tamtej gołębi. No rewelacja, ta nazalina widzę dużo mocniejsza. Dużo bardziej gołębie prostuje, w sensie, że je czyści. Dużo bardziej. Tu kolejny jest niebieski. No. A ten nakrapiany? Nie wiem, czy jest po Actiholu, czy na nazalinie. Zaraz zobaczymy, co on tam ma na nodze. Nie, tamten jest po Actiholu. O, teraz u czarnego było widać, jak fajnie gluty spływały. Mhm. Mhm. Bardzo fajnie działa. O to chodzi, żeby właśnie tak czyściło te gołąbki. O, i niebieski kolejny też po tej nazalinie zaczął się odzywać, zaczął kichać, już widzę dziób otwarty, zaraz zacznie spływać. Dobra, e, poczekam jeszcze z pięć minut, tutaj posiedzę i zobaczymy, jak będą się za pewien czas jeszcze zachowywały. E, słuchajcie, poobserwowałem je tutaj jakiś czas. O, tu pięknie widać, zobaczcie, jak rzucają flegmę. E, te obydwa niebieskie po nazalinie. E, tutaj nakrapiany też fajnie rzuca, też jest po nazalinie. E, tutaj po Actiholu e, ciemny, po Actiholu fajnie wyrzuca. Niebieski przed chwilą po nazalinie też i czarny. E, słuchajcie, wniosek mam e, moim zdaniem jednogłośny. E, jeśli chodzi o nazalinę w porównaniu do Actiholu, no już widzę, gdzie jest różnica, dlatego że różnica cenowa między tymi dwoma środkami jest. Nazalinę ma też lepszy skład, co można zauważyć na pewno.
No i słuchajcie, jeśli chodzi o to działanie, no dałbym ten nazalinie skuteczność sto procent, z tego względu, że tak, zakropiłem pięć gołębi. O, zobaczcie, jak mi tutaj przed chwilą regały zafajdał flegmą, może zaraz rzuci jeszcze. Widać, że tam dzioby mieli, mieli, ale przed chwilą fajnie też dziobem wyrzucał tą flegmę. No teraz nie chcę się pokazać do nagrania. Wybiłem się z rytmu. Aha, słuchajcie, yy, skuteczność dałbym sto procent. Jak sami widzieliście, pięć gołębi zakropionych nazaliną. Wszystkie pięć fajnie, że tak powiem, prostuje, fajnie flegmę wyrzucają. Nawet po dziobach już widać yy, tą flegmę, że mają wyrzuconą na dziobach mokrą. Yy, po Actiholu na pięć gołębi raz, dwa, no dwa gołębie, dwa i pół bym powiedział, że są takie, co zaczęły wyrzucać, ale to na pewno nie jest w tym stopniu, co, co tutaj po tej nazalinie. U siebie też to zauważyłem wcześniej, jak Actihol stosowałem, że dużo gołębi na przykład tą flegmę wyrzucało, ale to nie były wszystkie. Tutaj przy zakropieniu na przykład tych pięciu po nazalinie widzę, że wszystkie gołębie mają te odruchy takie e, tymi dziobami trzepatanie i, i widzę, że ta flegma wychodzi. <clears throat> Także e, no skądś ta różnica też musiała się brać i moim zdaniem no tutaj jest różnica na pewno w działaniu, widzę, że nie ma żadnego opornego na to, tylko że wszystko ładnie czyści. Przed chwilą znowu wyrzucał, ale nie wiem, czy zdążę teraz to, o, zaraz może będzie pokazane. Zobaczcie, po nazalinie, tu jest po nazalinie gołąbek, tu jest po nazalinie, tam z tyłu dwa, ten i ten to są po Actiholu, no nie mają takich zachowań. Ten samczyk jest po Actiholu, ten nie miał w ogóle takiego zachowania. Tutaj ten nakrapiany po Actiholu jest, pokazywałem już, jaką flegmę miał w sobie, wydzielał. Ten obok niebieski jest po Actiholu, też nie miał żadnych oznak. Czarny, czarny jest po nazalinie, fajnie wyrzuca. Ten niebieski wyrzucił najsłabiej, jest po nazalinie, natomiast ten ciemny fajnie wyrzucał po Actiholu. Także dla mnie wniosek taki, że teraz w tym sezonie na pewno spróbuję sobie tą nazalinę, z tego względu, że każdego gołębia fajnie czyści, z każdego to wychodzi. Po Actiholu, tak jak wcześniej pokazywałem na wcześniejszych filmikach, nie było to u wszystkich, było też u wielu gołębi, też fajnie mi to pomagało, fajnie to czyściło, ale skuteczność tej nazaliny widzę jest dwa razy lepsza. Po prostu jakby to porównując, tutaj na pięć gołębi, pięć gołębi wyrzuca flegmę, a tam na pięć gołębi dwa i pół gołębia, można powiedzieć, tą flegmę tylko wyrzuca. Także no skuteczność jest na pewno sto procent większa od nazaliny. Teraz właśnie ten, co kichał, to czarny znowu wyrzucał, widzę. Eee, zamknę sobie tutaj przedział i zaraz przejdziemy, może też podsumuję, jak to cenowo się ma. No i teraz tak, słuchajcie, e, jeśli chodzi o Actihol, Actihol ma wydanie sto mililitrowe, kosztuje on sto dwadzieścia złotych. Natomiast nazalina, e, aha, no i Actihol też jest dwudziestomililitrowy, on wtedy kosztuje sześćdziesiąt złotych. Natomiast tak, nazalina Ona ma trzydzieści, nie, dwadzieścia mililitrów też i kosztuje sto dziesięć złotych. Dlatego już teraz wiemy, skąd ta różnica jest. Jest y, dwa razy droższa niż dwudziestka tego Actiholu, natomiast dwa razy lepiej działa moim zdaniem, bo sami widzieliście, że na pięć gołębi wszystkie pięć flegmy rzucało, a w Actiholu na pięć gołębi można powiedzieć dwa i pół, dwa gołębie tą flegmę wyrzucały. Raczej nie jest to przypadkiem. Eee, widać, że kolegów mam szczerych, tych, którzy mi to polecali i przede wszystkim spróbować, którzy też mi o tym pisali właśnie, że nie ma gołębia, który się będzie opierał, tylko każdego gołębia to krzywi i, i czyści. Nazalina moim zdaniem lepsza. Eee, I teraz tak, jak ja bym to podsumował, ja teraz na wiosnę na pewno sobie na tę nazalinę przejdę, co sami zobaczycie zresztą. Na pewno będzie to już minimum miesiąc przed pierwszym lotem, bo będę chciał zrobić tak, że w zeszłym roku zakropiłem dwa tygodnie przed pierwszym lotem i to było trochę za późno moim zdaniem, dwa albo trzy tygodnie i to było późnawo z tego względu, że będę chciał zakropić gołębie raz, ee, zaraz przy oblotach i później przed pierwszym lotem drugi raz chciałbym te gołębie zakropić z tego względu, że w zeszłym roku jak te, to drugie kropienie zrobiłem, to nadal tej flegmy miały dość sporo jeszcze tak jakby, czyli że jednorazowo, no moim zdaniem jednorazowo to nie wystarczyło, fajnie by było przed sezonem dwa razy je zakropić, nie? Dlatego ja zrobię tak, że co najmniej miesiąc albo powiedzmy pięć tygodni przed pierwszym lotem zakropię raz nazaliną, gołębie zaczną na obloty wyskakiwać, zaczną robić treningi i później przed pierwszym lotem, pewnie tydzień przed pierwszym lotem drugi raz sobie tym zakropię. No i teraz tak, Actihol też jest przeze mnie używany, tak jak pokazywałem Wam cały sezon na tym leciałem, na młode, na stare, natomiast delikatnie właśnie tak jak tutaj na tamtych filmach wcześniejszych możesz sobie otworzyć, nie wszystkie gołębie tą flegmę rzucały, u niektórych tak jakby no może za słabo trochę działała, tutaj widzę na pewno ten skład jest połowę silniejszy, na pewno są połowę silniejsze te krople, lepsze, moim zdaniem, bo już widzę po swoich gołębiach jak działają, natomiast kosztują połowę więcej. Ja od siebie, no wiadomo, te sześćdziesiąt złotych wolę dorzucić, mieć coś porządniejszego. Jeśli bym nie miał wyjścia, nie byłoby mnie stać finansowo, wziąłbym Actihol, ale powiem Wam, że po prostu nazalinę wezmę z tego względu, że zakropię i widzę, że wszystkie gołębie mi czyści, a nie, że na przykład tylko połowę gołębi mi to czyści. Dla zrozumienia nie mam płacone za reklamę ani tych kropli, ani tych Actiholi, bo zaraz się tam ktoś doczepi pewnie do tego. Tak jak już wcześniejsze środki pokazuję, co używam, tak samo pokazuję tutaj. No i od tego roku, od tego sezonu zobaczymy nazalinę, będziemy używać. E, tak jak mówię, mam dobrych kolegów, dobrze mi doradziliście, widzę, e, z podziękowaniami. E, wiadomo, w tym hobby szczerość też jest e, na wagę złota, e, nie u wszystkich niestety występuje. E, Teraz tak, o, na przykład odnośnie tych kropli, bo tak jak Actihol pokazywałem, jest u mnie w sklepie dostępny bez problemu. E, tutaj masę chłopaków z YouTube'a, przede wszystkim co, co oglądacie, gdzieś tam masę ten Actihol chcieli, super zadowoleni też, wydzwaniali do mnie i, i tak dalej, że fajnie wszystko działa. I słuchajcie, jeśli chodzi o nazalinę, też mam, jest na sklepie dostępna, e, koszt sto dziesięć złotych, buteleczka dwudziesto mililitrowa.
Takie dwadzieścia mililitrów wystarczy Wam na około sto pięćdziesiąt do stu siedemdziesięciu gołębi, zależy jakie tam krople będą tego szły. Z tego względu, że tę małą buteleczkę Actiholu, którą stosowałem, też ma dwadzieścia mililitrów i też mi starczała na między sto pięćdziesiąt a sto siedemdziesiąt gołębi. Później kupiłem sobie tą setkę Actiholu z tego względu, że na młode kropiłem, stare, młode, stare i tam tego dosyć szło. Natomiast troszeczkę przy tej ilości, jak ja mam sto dwadzieścia gołębi, troszeczkę ta setka dla mnie była za dużo, z tego względu, że to jest na około pięćset sztuk łącznie. No i zobaczcie, mi tutaj tak naprawdę połowa tego została i niepotrzebnie to teraz stoi, wietrzeje. Dlatego na przykład, no widzę, te mniejsze opakowania są też tak, dla takich hodowli jak ja są lepsze. Jeśli na przykład, no miałbym doradzić, może około sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu gołębi, lepiej sobie wziąć taką buteleczkę małą, z tego względu, że no żeby to też nie stało otwarte, żeby to wiadomo, jak jest raz otwarte, to żeby nie wietrzało to, nie? Zaglądam do nich. No i tak wam powiem, że te co po nazalinie krzywiło, to krzywi je dalej. A po akcji zobaczcie, niebieski po nazalinie jak był, tak jest, nachrapiany jak krzywiło, tak krzywi. Gdzieś ten drugi jeszcze niebieski był. Aha, tam w rogu siedzi. O, tam też go widać, dalej z niego spływało. Zobaczcie, że jak dziób otwiera. No. No także taki mały, doświadczalny filmik. Mam nadzieję, że komuś znowu pomogłem. Yy, yy, no i co tu więcej? Samice pokarmione. Pokażę wam. O, to są też te regały, które ostatnio pokazywałem. Zobaczcie, siedemdziesiąt gołębi w takim małym gołębniku, jak się fajnie mieści, cała ściana fajnie zagospodarowana. Do sprzątania też jest to łatwe. I słuchajcie, co bym jeszcze ważnego zapomniał, tylko zapomniałem wziąć to ze sklepu, u mnie z tą pamięcią jest różnie. Yy, Do tej nazaliny jest, są takie krople jak Brooks, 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 coś takiego, jakoś się nazywają. Zapomniałem wziąć, żeby wam pokazać. Producent zaleca, żeby nazalinę stosować razem z tym Brooksem. Ten Brooks stosować po tej nazalinie, z tego względu, że wiadomo, każdymi kroplami troszeczkę tą śluzówkę wysuszamy i tak dalej. To jest tak u człowieka, mamy katar, psikamy sobie jakimś otrywinem i tak dalej, później nos zaczyna szczypać, zaczyna nawet w dotyku boleć, bo wszystko jest tam podrażnione, wszystko jest wysuszone. Właśnie te, te krople drugie od tego samego producenta Brooks są po to przede wszystkim, żeby tą śluzówkę nawilżać, ale co jest najważniejsze, one są fajnie, te krople działają zapobiegawczo przeciwko jakiejkolwiek grzybicy na drogach oddechowych i tak dalej, czyli że jak wyczyścimy tymi kroplami, dobrze jest tymi drugimi kroplami też zakropić, żeby automatycznie zdezynfekować sobie całe te drogi, górne drogi oddechowe, dolne drogi oddechowe. E, miałem ulotkę, zapomniałem wziąć, ale jest tam na pewno e, w pewnym stopniu zapobiega rzęsistkowi także, na pewno zapobiega grzybicy, zapobiega wszelkim infekcjom górnych i dolnych dróg oddechowych, także ja na pewno sobie to połączę, natomiast no jeśli chodzi o samo działanie, wziąłem nazalinę, bo tamtego nawet zapomniałem wziąć, ale do tamte podejrz-, tamte nie są ani wykrztuśne, ani nic, także po nich nie zobaczycie, że te gołębie wymiotują albo tamtą flegmą rzucają i tak dalej. Tamte po prostu mają za zadanie później Przede wszystkim e, no, tak, tych, tych górnych i dolnych dróg oddechowych, e, że tak powiem, zapobiegać, pilnować, żeby nic tam w tym się złego nie działo i tak dalej, nie? Dlatego ja od ciebie też będę stosował jedne i drugie, co zobaczycie zresztą, ten czas upłynie szybko, za niedługo, no nie za, nie za niedługo, ale może jakieś tam półtora miesiąca i tak dalej, dwa miesiące zaczniemy obloty, to na pewno pokażę na bieżąco, pokropimy nazaliną, później pokropimy bruksem e, te gołębie. Mam nadzieję, że to znowu się przyczyni do jeszcze troszkę lepszych wyników. Bo jak wiadomo, w tym wszystkim też największą robotę robią te wszystkie szczegóły właśnie, nie? Czyli na przykład zakropimy, działa dobrze, ale tak jak tutaj mamy znowu działa jeszcze lepiej i znowu te, te wyniki mogą być jeszcze lepsze, nie? Aha, jeszcze odnośnie kontaktu do mnie, no to dużo z Was już ma tam kontakt, ten numer sześćset siedem osiemset czterdzieści jeden siedemset trzydzieści, to też można e, się kontaktować, jeśli ktoś chciałby sobie tę nazalinę e, nabyć, zakupić, albo ten z, bezpośrednio na sklepowy można pięćset trzydzieści cztery trzysta dwadzieścia sześć trzysta sześćdziesiąt trzy, na tamten numer też można, najlepiej między od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do siedemnastej, wtedy sklep pracuje, to wtedy też możecie sobie zadzwonić, takie kropelki zamówić. No co, no na pewno nie jest to jakiś tam żaden post reklamowy czy coś, po prostu do tego akurat mam dostęp, także śmiało mogę powiedzieć, że, że u mnie to możecie nabyć, a sami widzieliście efekt działania. Myślę, że, że każdy jakiś swój wniosek wyciągnie. Co chciałem też dodać, no to wiadomo, jeśli na przykład ktoś wie, co potrzebuje, to można es em eska cyknąć, na przykład imię, nazwisko, adres do wysyłki, potrzebuje, dajmy na to, nie wiem, Actihol czy nazalinę i tak dalej, za pobraniem i tak dalej też wysyłam, także nie ma problemu, jak najbardziej es em eska można też cyknąć i wszystko będzie aktualnie, będziemy wysyłać. Na dzisiaj to wszystko. Standardowo, jeśli się podobało, łapka w górę, subskrypcja, żeby nic Was nie ominęło. Pozdrawiam, cześć.